Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. Federacja KSW ogłosiła kolejną galę, tym razem z numerkiem 74 i tutaj KSW ponownie odwiedzi nową lokalizację, tym razem Ostrów Wielkopolski. No i podczas tej gali dojdzie do mega interesującego starcia w wadze ciężkiej, albowiem naprzeciwko Filipa de Vriesa, hegemona tej dywizji, zostanie postawiony Ricardo Prasel, który przebił się do tego topu KSW, bardzo szybko pokonując Michała Kitę oraz Daniela Omielańczuka. Szczególnie ta ostatnia walka z Omielanem pokazała, że to nie tylko jest mega twardy zawodnik, ale też stanowi ogromne zagrożenie w parterze, co w starciu z takim grapplerem jak De Fries brzmi ciekawie. Ale o ile praktycznie każdy zawodnik odstawał od Anglika, czy to warunkami fizycznymi, umiejętnościami, czy kilogramami, tak Prasel zarówno wzrostem, jak i parterem, będzie w stanie jakąś tam walkę z Anglikiem nawiązać. No a fakt, że Brazylijczyk potrafi przyjąć, też ma dopiero chyba 32 lata, też nie jest rozbity, to wszystko pozwala wierzyć, że nie będzie rzucony na porażkę, a przynajmniej nie wydaje się, aby miał przegrać szybko. Choć pamiętajmy, że już dwa razy w KSW zaskoczył, a nie pokonywał byle kogo, no bo naszych weteranów, którzy ciągle są w dobrej formie. Zazwyczaj na De Vriesa rzucaliśmy zawodników dużo mniejszych, więc mnie cieszy fakt, że tutaj faktycznie będzie to ktoś podobnych gabarytów. Też cieszy mnie tutaj fakt, że nie będzie to znów jakiś super fight, sztucznie pompowana walka, tylko faktycznie będzie to zawodnik, który walkę o pas sobie wywalczył i brawa za to. Oczywiście też pojawią się tutaj głosy, że o pas powinien walczyć Pudzian. Jeśli spojrzymy na serię wygranych Mariusza, no to robi ona wrażenie, szczególnie te dwa ostatnie nokauty, ale na próżno w tej serii wygranych, doszukiwać się istotnych zawodników kategorii ciężkiej. Więc może gdybyśmy wystawili Pudziana De Vriesowi, to ten walkę by wygrał, kto wie, no ale realnie ostatnim testem w wadze ciężkiej dla Mariusza był Bedorf, a co De Fries zrobił z Bedorfem, chwilę potem zobaczyliśmy. Więc dla mnie zdecydowanie ciekawszym i mocniejszym wyzwaniem będzie Prasel, który pokonał Kitę, który akurat ze wspomnianym Bedorfem toczył walkę do jednej bramki, czy Omielańczuka, który znów walczył w UFC, więc tutaj chyba nie za bardzo jest co porównywać i dziwić się, że właśnie padło na Prasela, no bo to on wygrywał z lepszymi zawodnikami. No a druga sprawa, Mariusz do walki o pas jakoś się nie garnie.
A też zadajmy sobie pytanie, czy byłby w stanie wytrzymać 25 minut przepychania się z takim kolosem jak Filip De Fries. Wiadomo, że Ricardo Prasel no dla mnie jest po prostu tym ciekawszym pretendentem, dlatego że jest inaczej walczącym zawodnikiem, ciężko go rozgryźć, a to może sprawić problem Anglikowi. Pamiętajmy też, że nie waży tyle co De Fries, więc jest zwinniejszy i to w tych przepychankach parterowych no może mieć znaczenie, no i to wszystko właśnie sprawia, że no Prasel na pewno będzie miał więcej do powiedzenia niż Darko Stosić, który poza uderzeniem no nie miał wiele więcej do zaoferowania, a i tego nie udało się wykorzystać. Pojedynek Filipa De Friesa z Ricardo Praselem nie będzie jedynym pojedynkiem kategorii ciężkiej podczas tej gali, dlatego że tutaj powracać będzie też Michał Kita, który prawdopodobnie będzie podejmował no bardzo trudnego rywala, tak to jest zapowiadane. No wiemy, że dużo osób stawia i chciałoby walki z Danielem Omielańczukiem. To jest bardzo ciekawy pomysł, sam bym go kiedyś zobaczył, ale myślę, że to nie jest walka na teraz. A dlaczego? No dlatego, że zarówno Michał, a tym bardziej Daniel nie mogą sobie teraz pozwolić na porażkę. Rekord Daniela w KSW to 3 porażki. Walka z Kitą do łatwych należeć nie będzie. A tym bardziej no panowie mają tego samego menadżera, są jakby w topie tej ciężkiej, jest ich dwóch, więc no nie ma sensu ich między sobą wybijać, jakby też to zabierze nam możliwość rozwijania kategorii ciężkiej, więc no tym bardziej tych polskich zawodników nie powinniśmy ze sobą wybijać, tym bardziej na tym najniższym szczeblu, tak? Dopiero gdzieś tam w walce o pas czy o jakiś eliminator ma to sens. A no tutaj pamiętajmy, że ta ciężka no jest bardzo słabo rozbudowana, więc zdecydowanie lepszym pomysłem byłoby doprowadzenie do walki Daniela Omielańczuka z Michałem Martinkiem, który no walczył w ACA, tak samo jak Daniel, chyba stoczył tam 3 pojedynki, więc to jest ciekawe dla samych kibiców. Michał też ostatnią swoją walkę zwyciężył z Filipem Stawowym. Nie była to może jakaś mega porywająca walka, ale wygrana, tak? Jakby tym zwycięstwem też dopisał się do tego top 5, więc na pewno ta walka dałaby bardzo dużo Danielowi i mogłaby go zbudować, więc ja myślę, że tutaj walka z Danielem Omielańczukiem na dzień dzisiejszy odpada. Myślę, że Darko Stosić też jest realną opcją dla Michała Kity, Ale pamiętajmy, że na angaż w KSW czeka ktoś, w mojej opinii, o wiele mocniejszy. A mowa tutaj o Denisie Stojniczu. Jak pewnie pamiętacie, Denis miał debiutować na gali w Chorwacji, ale wykluczyła go kontuzja. Potem miała być walka z Włodarkiem, ale gala została odwołana. No i z tego co wiem, Denis ciągle na ofertę od KSW czeka. W międzyczasie udało mu się wrócić do walk i zwyciężyć dwa pojedynki, pokazując, że ta jego fenomenalna forma jest nadal obecna. 10 zwycięstw z rzędu, rekord 15-3, z czego no 11 walk skończonych przed czasem. Były walki też w UFC z Velasquezem i Struwem. Potem walczył choćby z Rico Rodriguezem, Mighty Mo czy Mapumbu. Potem ta kariera się urwała, ale ja zawsze miałem go za mega twardziela, może też nie do końca przetestowanego zawodnika, ale na pewno takiego, z którym trzeba się liczyć, który faktycznie może wyjść do każdego. Też pamiętajmy, że plusem zwerbowania takiego zawodnika może być to, że nie będzie chciał uciekać z KSW jak Ishii czy Delia, tylko jednak te ostatnie kilka walk będzie bardziej, myślę, chciał stoczyć właśnie w KSW, być może dążyć do pasa mistrzowskiego, który jakby zwieńczy całą tą jego karierę sportową. A też no pamiętajmy, że przy tym jego rekordzie jedno fajne zwycięstwo no pozwoli mu o ten pas zawalczyć, a też nie ukrywajmy, że pokonanie Bośniaka po takiej serii wygranych i bycie jakby kolejnym jego pogromcą po Velasquezie i Struwie, no jest też bardzo fajną sprawą, a dodajmy, że Masakra i Stojnicz są w podobnym wieku, więc też to akurat w tej sytuacji jest bardzo jakby trafnym wyborem, więc ja bym na taką walkę bardzo tutaj liczył. No i póki co, no nie wiadomo, na kogo KSW się zdecyduje, ale myślę, że jeśli mówimy o mega rywalu i takim, który będzie faworytem, no to ja bym powiedział, że właśnie chodzi o Stojnicza, który po ostatniej walce jakby w stronę KSW uderzał, wypowiadał się, że no jakby czeka i jest otwarty na te oferty z KSW, więc dla mnie no jakby jest to mega walka dla kibica, który pamięta początki obu tych zawodników i bardzo no dobrze wiem, że zderzenie tych charakterów, zawziętości, umiejętności po prostu zwiastowałoby wojnę, na którą kibice czekają. Takich weteranów, przede wszystkim zawodników, którzy wychodzą do klatki urwać głowę, jest coraz mniej, tak? Więc zderzenie tych twardzieli, tym bardziej ze sobą, zawsze wzbudza duże emocje i sprawia, że ponownie czuje się w środku to, co chciałoby się czuć przy każdej walce MMA, czyli po prostu no taką realną walkę bez kalkulacji, gdzie walczy się po to, aby dać show, dać widowisko, a nie odhaczyć dzień w pracy. Oczywiście zawsze może być ktoś inny, ale jeśli spojrzymy sobie na ten obecny rynek wagi ciężkiej, to ze świecą szukać zawodnika, który no mógłby powalczyć w KSW, a tym bardziej być faworytem i mega wyzwaniem dla Michała Kity. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i ostatnim ogłoszonym pojedynkiem, a zarazem co-main eventem tej gali będzie Damian Janikowski. Powiem szczerze, że tutaj liczyłem na walkę z Czarkiem Kęsikiem. Uważałem, że jest to no mega wyzwanie dla Damiana, szansa wskoczenia do rankingu w przypadku wygranej, no ale tutaj KSW poszło chyba dalej. Tom Breese, który będzie rywalem Damiana podczas tej gali, no wydaje się być przynajmniej na papierze trudniejszym wyzwaniem, a na pewno no ciekawszym skalpem do zebrania. Rekord 14-3 brzmi ciekawie, praktycznie wszystkie walki kończył przed czasem. Anglik stoczył aż 8 walk dla UFC, też dosyć często kończył te pojedynki przed czasem. A były też walki w BAMie, w Cage Warriors, teraz też od wylotu z UFC wygrał 2 pojedynki, więc rywal naprawdę ciekawy, mocny. Przede wszystkim można powiedzieć, że jest to wzmocnienie kategorii średniej, a nie tylko no, zwerbowany rywal dla Damiana, tylko naprawdę jest to no, mega wyzwanie i tutaj nie będzie wstydu przegrać, ale ugrać można naprawdę sporo. Tylko też fakt, że Anglik jest wysoki, a Damian do kolosów nie należy, no to jest gdzieś też taki minus, kiedy będzie się tę walkę toczyć w stójce, tak? A też pamiętajmy, że no Anglik jednak walczył w tej najlepszej lidze i to czasami daje też takie poczucie pewności, tak, że właśnie UFC sięgnęło po ciebie, a nie po kogoś innego. Tym bardziej, że jednak tutaj właśnie Breese częściej wygrywał, jak przegrywał, więc naprawdę trzeba się z tym zawodnikiem liczyć i ja podziwiam Damiana, że takiego wyzwania się podjął, no ale faworytem na pewno nie będzie. Damian ma silny cios i jeśli będzie robił z niego użytek, to będzie wygrywał. Tak naprawdę jest w stanie wygrać z każdym, co pokazywał na samym początku. Potem, kiedy bardziej korzystał z zapasów, jak z uderzeń, to był regres, szybciej tracił kondycję, szybciej się wypompowywał. Ci zawodnicy też Można powiedzieć, lepiej sobie z takim właśnie Damianem Zapaśnikiem radzili, ale kiedy walczył eksplozywnie, zasypywał ciosami, no to nie było na to antidotum i myślę, że dalej trzeba z tego korzystać, bo wiadomo, że wypunktować czy poddać bardziej doświadczonego rywala, no jest trudno. A o te nokauty Damianowi no jest na pewno łatwiej, przychodzą dosyć naturalnie. Jest eksplozywny, więc to wszystko póki co działa i myślę, że po prostu trzeba z tego korzystać. Jeśli tak będzie, to Damian na pewno będzie w stanie walczyć efektownie i wygrywać. Ta walka oczywiście będzie bardzo ciekawa, będzie budziła emocje, będzie sprawdzała Damiana i jego obecne umiejętności, ale myślę, że czy będzie wygrana, czy przegrana, to ta walka naprawdę bardzo wiele Damianowi da, więc po prostu trzeba go podziwiać za to, że tak mocne wyzwania podejmuje i przede wszystkim, że trwa w tym wszystkim i nadal potrafi się rozwijać i po prostu tego zawodnika ja bardzo podziwiam, bo od samego początku nie dawał sobie taryfy ulgowej. A jak wam podoba się walka Filipa De Friesa z Ricardo Praselem i pojedynek Toma Breesa z Damianem Janikowskim, no i kogo naprzeciwko Michała Kity chcielibyście zobaczyć? Komentarze jak zwykle do waszej dyspozycji. Ja wam bardzo dziękuję za wysłuchanie i zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of MMA. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się i do usłyszenia.